Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku porównamy sobie te dwa głośniki, czyli JBL Pulse 3 do JBL Charge 3. To będzie takie szybkie porównanie, powiem wam o wszystkich różnicach oraz spróbujemy wywnioskować, który głośnik i dla kogo będzie lepszym wyborem. Może zacznijmy od tego, że w tej cenie w ogóle można kupić lepszy głośnik niż te dwa. Jednakże jeśli z jakiegoś powodu stanęliście przed wyborem Pulse 3 a Charge 3, postaram się odpowiedzieć, który będzie lepszy. Cena JBL Charge 3 obecnie waha się w granicach 500 zł. W opisie macie link do sklepu, w którym możecie kupić go najtaniej. JBL Pulse 3 natomiast jest głośnikiem ciut nowszym i jego cena jeszcze nie zdążyła aż tak spaść. Oscyluje ona w granicach 700 zł. W opisie również daję wam do niego link. Patrząc na głośniki wizualnie, może się nam wydawać, że dopłata 200 zł do Pulsa 3 nie jest złym rozwiązaniem. Jednakże czy w jakości dźwięku będzie jakaś różnica? Za chwilę się o tym przekonamy. Jeśli chodzi o moc głośników, to obydwa mają 20 W w RMS-ie. Co do czasu pracy na baterii tutaj jest już duża różnica, ponieważ tańszy Charge 3 jest w stanie grać 20 godzin, natomiast droższy Pulse 3 tylko 12. Jest to spowodowane m.in. tym, że Pulse 3 posiada swoje sławne LEDy. Jednakże szkoda, że jest to kosztem baterii. I to w sumie niemałym kosztem. Z takich wizualnych różnic to oczywiście nasz Pulse 3 prezentuje się o wiele ładniej, chociaż w sumie zależy jak dla kogo, jest on też dodatkowo trochę grubszy od naszego Charge'a 3 oraz o 1 cm wyższy. W Pulsie mamy szklaną membranę pasywną, w przypadku Charge'a jest to jeszcze ta stara metalowa. Warto by też wspomnieć o funkcji JBL Connect. Pulse 3 posiada JBL Connect w wersji z plusem. W przypadku Charge'a nie jest to wersja z plusem, jednakże istnieje możliwość zaktualizowania do wersji z plusem poprzez aplikację JBL Connect. Ja to zrobiłem. I w sumie mogę powiedzieć, że to działa. Jeśli chodzi o głośność, to w moich testach wyszło, że Pulse 3 uzyskał 99,4 dB, natomiast Charge 3 102,9 dB. Testy były przeprowadzone za pomocą tego samego sonometru, przy tej samej odległości sonometru od głośnika oraz przy tej samej piosence. Także testy są jak najbardziej wiarygodne i tańszy głośnik uzyskał lepszy wynik od droższego. Co do zasięgu głośników, pomiary były wykonywane w tym samym miejscu za pomocą tego samego telefonu i Charge 3 uzyskał ponad 71,5 metra, Pulse 3 natomiast uzyskał niecałe 51,5 metra. Jak na razie wszystko wskazuje na to, że Charge 3 jest bardziej opłacalnym głośnikiem. Niestety też trzeba powiedzieć, że w przypadku Charge'a 3 niektóre osoby na naszej grupie pisały, że w ich modelach występuje taki problem, że głośnik po prostu pierdzi. W moim egzemplarzu tego problemu nie zaobserwowałem, jednakże było kilka takich przypadków. W przypadku Pulsa 3 nigdy o takim czymś nie słyszałem. No dobra, więc zróbmy sobie teraz ostateczny test i porównajmy, jak grają te głośniki. Najpierw włączyłem muzykę na Pulsie 3, później przełączyłem na Charge'a. Zaczynajmy!
Jak mogliśmy słyszeć, obydwa głośniki zagrały tutaj bardzo czysto i bardzo podobnie. Głośniki grają naprawdę bardzo do siebie podobnie. Jednakże w Charge'u przez tą trochę większą głośność tego basu słychać również troszkę więcej. Podsumowując, ja po tym teście bez najmniejszego zastanowienia wybrałbym Charge'a. Jednakże jeśli chcecie tak fajnie wyglądający głośnik, to różnica w jakości dźwięku nie jest w sumie aż taka duża. Jedynie musicie tutaj liczyć z trochę mniejszą głośnością, mniejszym zasięgiem oraz krótszym czasem pracy na baterii. Cóż, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli wam spodobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba. Koniecznie zajrzyjcie do opisu, macie tam linki, w których możecie kupić te głośniki najtaniej. A znajdziecie tam również link do naszej grupy na Facebooku Basownicy Kuby. Pomagamy tam z wyborem głośników do określonej półki cenowej oraz link do serwera na Discordu, na którym możecie porozmawiać bezpośrednio ze mną. Ja na dziś się z wami żegnam, no i narka!